Dzisiaj zabiorę was do Albanii, a dokładniej do Tirany, czyli stolicy tego kraju. W Tiranie są dwa utytułowane kluby, a my będziemy na meczu jednej z nich. Jeżeli pamiętacie hotel, w którym byliśmy, a w sumie to pokój w Rzymie, to teraz jest jakby luksusowo, patrzcie. <laughs> Co się chowacie? Tu macie takie, jedno łóżko, drugie, jest telewizorek. To jestem ja, będę w niedzielę na meczu, Magda, Juliet. Cześć. Ty pierwszy raz na kanale, przywitaj się.
No cześć!
<laughs> Ciebie już znają. Kiedy draft?
Jutro.
Nie będzie jutro.
Jakoś nie przekonałeś.
No. Tutaj mamy dodatkowo jakieś takie siedzonko, mały przedsionek, to tutaj pewnie będę siedział i patrzcie na to. Jezu, jak to się otwiera. Mamy to. Głośno, bardzo i wysoko. Taki widok. A w niedzielę mecz. Dlatego w ten dzień pochodziliśmy po mieście i poszliśmy spać, bo rano czekał na nas nowy dzień. Zaczęliśmy go od śniadania i trzeba było przyznać, że było ono naprawdę smaczne i codziennie urozmaicali je o nowe pozycje. Widzowie, jest sprawa, jestem w Albanii, o czym oczywiście wiecie, piję sobie kawkę. Pierwszą dobrą udało mi się znaleźć i pytanie do was, bo dziewczyny mówią: Przemek, zgul tego wąsa. Ja mówię, dziewczyny, ten wąs jest dwutygodniowy, jest naprawdę super. I wy musicie zadecydować, czy go <laughs> golimy, czy nie. Ja uważam, że nie, bo jest giga sigmowski, widzicie to? Dlatego widzowie, pomóżcie mi z tym, żeby nie golić wąsa. Każdy komentarz z napisem nie golimy dostanie ode mnie serduszko, a
A każdy komentarz z napisem golimy dostanie ode mnie dwa serduszka.
to jest kłamstwo, bo nie da się dać dwóch serduszek na YouTubie.
Ja dam z dwóch kąt. <laughs> Ja też dam.
A ty co powiesz?
Też dam.
Co dasz, jak napiszą, że nie golimy?
Mhm. Nie, golimy!
Dotarliśmy do samego centrum, plac Skanderberga, o ile dobrze to przeczytałem. I to jest miejsce, które tętni życiem. Takie chyba pierwsze, jedyne mam w ogóle wrażenie. A tutaj dzisiaj, patrzcie na to. Są balony, jest tutaj dużo takich rzeczy i to, co jest tutaj ładne, to ten budynek w kształcie twarzy. Obok, o ile się nie mylę, mamy muzeum, tam jest opera, dokładnie tutaj. I naprawdę jedyne miejsce, gdzie jest aż tyle ludzi. Możliwe też dlatego, że jest piątek, że właśnie wszystko zaczyna sobie żyć, jest tu zlot motocyklów, jest ładnie, fajnie. Kilka dni do meczu zostało. Nie mam za bardzo co wam pokazywać z miasta, bo aż tyle atrakcji tutaj nie ma. Dzisiaj jeszcze idziemy do bunkru, żeby poczuć się w jakimś stalkerze albo w innej grze. Jest też wystawa samochodów. Można się poczuć jak w Need for Speedzie. Jest też Audiczka. Ten samochód, widzowie, to było kiedyś moje marzenie, to był mój mokry sen. No piękna GTR-ka. Kto wie, może kiedyś sobie kupię. Chciałbym, chciałbym, ale troszkę drogi samochodzik. Tutaj jakieś militaria.
I aktualnie stoję przed atrakcją, gdzie dzisiaj was zabieram i jest to moim zdaniem najlepsza atrakcja. Muzeum Bunkier, jak widzicie. Tutaj samochód, tutaj piękne wejście i powinniśmy się tu poczuć jak w jakimś stalkerze. Niestety nie wiem, co to za ludzie. Nie traktujcie mnie jak ignoranta, po prostu nie przeczytałem, kim są ci ludzie. Nie wiem, czy można nagrywać. Nikt póki co mi nie powiedział, że nie mogę. Więc idziemy. Wejście kosztuje 9 euro. Dziwnie w bunkrze. Ale jest tutaj echo. <gasps> Widzowie, mamy kara!
Czy takie coś jest w Fortnite?
Było w Fortnite, ale ja to bardziej kojarzę z PUBG, z Warzona, z Battlefielda.
Ja tylko Fortnite gram.
Tak. Ciekawostka, widzowie. Tutaj rozmyślałem jakieś plany, a tu jest boisko piłkarskie. Nawet w bunkrze znaleźliśmy element piłki nożnej. Ale to tyle z bunkru, bo tak jak wcześniej powiedziałem, nie chcę wam za bardzo spoilerować. Czym byłby wyjazd bez jedzenia? Tutaj mamy quesadillę, tutaj mamy risotto, tutaj mamy coś, czego nie widzicie. Pita z serem, pizza, sałatka, porcje gigantyczne. Ja sobie wziąłem dwie, bo myślałem, że będzie to małe. Popisuwa taka. A tu dostałem dwa pełne talerze. Wasze zdrówko.
Zdrówko!
Kawka turecka, a jestem w Albanii. O, ale fajna, mocna. O. Po raz kolejny Magda pyta, czy chce do jakiegoś jedzenia octu. To jest chore, ona je wszystko z octem.
Ale tak jest najlepiej.
Gdybyś ty jadła kanapki, to ty byś je octem lała.
No, jajko.
Frytki z octem. Jajko z octem.
Nic nigdy nie dam z octem.
Ja też nie.
Serio?
Ocet to nie Magda piłka nożna, żeby każdy to lubił.
Kalafiora z octem.
Dziwna ta moja narzeczona. Magda nie chce być za dużo na wideo, bo wie, że będziecie pisać w komentarzu, kiedy draft z Magdzią. Wiecie, co zrobić. Już wykąpany, po saunowaniu jestem, widzowie, po fajnych rzeczach dzisiaj byliśmy w spa. Mniejsza o to, właśnie kupiłem sobie bilet na mecz Partizana i to, co się okazało, to to, że VIP-owski bilet kosztuje 3000 leków, tutejsza waluta tak się nazywa, co w przeliczeniu na nasze daje jakieś 126,30. Zdecydowanie najtańszy mecz, na jakim będę, jeżeli chodzi o takie miejsca, bo podobno mają być fajne. Z drugiej strony to jest też mały stadion, więc pewnie dużo nie będzie można oczekiwać. Ale tego dowiecie się nieco później, bo przed nami wycieczka z pięknymi widokami. A jeżeli wydaje wam się, że to, co widzicie, to jest pęknięta szyba, to macie rację. 5 minut wchodzenia za nami, jest gigaluz. Dla mnie <laughs> dziewczyny mają trochę gorzej.
Giga luz!
Gigaluz?
Nie, strasznie spoko.
Strasznie spoko. Mówią, że jest fajnie. Kondycja, widzowie, kondycja. Chodzimy na boisko, gramy. Nie zwalniamy się z WF-u. My zostawiamy je w tyle, widzowie, i za moment będziecie widzieli naprawdę piękne widoki. Trzeba przyspieszyć, bo patrzcie, jak teraz to wygląda. Wow, ale wieje. I sobie wyobraźcie, jak pięknie będzie zaraz. <clears throat> Oczywiście zdjęcie z tego miejsca już na moim Instagramie. O, ale wieje. Piasek do buzi, do oczu.
Yo, widzowie! Jak tu stromo! Kurde, wy tego nie widzicie. To jest przykre, że wy nie widzicie, jak tu jest stromo. Tu wystarczy, że źle stanę i sru! I nie będzie już nigdy walidorsza. Dotarliśmy na miejsce. Wieje jak cholera. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo jest tak głośno, ale widok oddaje, patrzcie. Let's go, mamy to! Ja pierdzielę, jest spoko, ale jeszcze trzeba zejść. Tam. Dlatego chwilę później zaczęliśmy schodzić, pojechaliśmy do hotelu i na dzisiaj to by było tyle. Przedostatni dzień jest to dzień meczowy. Jak widzicie, tutaj jest stadionik, do którego sobie zmierzamy, ale to nie jest stadion, który nas niestety interesuje aktualnie. W sensie interesuje nas, bo jest ładnym stadionem, jest taki bardzo nieoczywisty, ale nie tam dzisiaj będzie rozgrywany mecz. Chciałem iść na ten stadion wcześniej, żeby móc wam albo go pokazać chociaż przez chwilę, albo najlepiej, żeby tu właśnie obejrzeć jakieś takie spotkanie. Są chyba 4 drużyny w Tiranie, 3 na pewno coś tutaj znaczą, jedna jest chyba taka nowa z tego, co tam się orientowałem. I na tym stadionie, do którego zmierzamy, pokażę wam go. Ta taka ogromna wieża to jest część stadionu. To widzowie, tam gra reprezentacja i KF chyba Tirana, czy jakoś tak, zapomniałem, przepraszam. Najwięcej mistrzostw w kraju i tak dalej. No i stadion ogromny, derby podobno bardzo fajne, więc kiedyś będzie trzeba się tutaj wybrać. A stadion, na który my dzisiaj pójdziemy, czyli stadion Partizan, to stadion, na którym no niewiele się dzieje. W sensie tam jest chyba 4,5 tysiąca tylko miejsc, no więc taki bardziej kameralny, ale podobno głośni kibice. Tak mi wczoraj powiedziano. W ogóle to, co pogoda dzisiaj dopisała. Słoneczko, pięknie, zero wiaterku, jest cudownie. 24, 26, więc jest fajnie, kurczę, tak wyjechać sobie i poczuć piękny tutaj klimacik. A ja jestem pod stadionem. Dziwne jest dla mnie to, i to jest naprawdę dziwne, że tutaj macie stadion, tu macie taką wysoką wieżę, na której jest normalnie napisany Marriott. To jest hotel. I ja jestem ciekaw, idziemy zapytać, czy jeżeli wynajmie się tutaj jakiś, nie wiem, pokój premium, VIP-owski, czy coś takiego, jakaś biznes klasa, to jest szansa na zobaczenie boiska. Bo jeżeli tak, to nie wiem, no z 10 koła lajków i przylatuję tutaj, wynajmując pokój, w którym będę miał widok na całe boisko i sobie tak meczyk obejrzymy, widzowie. O tym właśnie mówiłem, kolejna G-klasa z 60 już, którą widzę na tym wyjeździe. A tutaj piękny obiekcik. Kurde, robi to wrażenie, naprawdę. Robi to ogromne <laughs> wrażenie. No szczególnie to. Ten Marriott jest przecudowny. W nocy ten stadion jest jeszcze o wiele piękniejszy, ale myślę, że każdy taki budynek jest o wiele piękniejszy nocą. Cudo. Wokół dzieciaki grają w piłkę, jakaś zorganizowana wycieczka.
Fajnie, bardzo ładnie. Have view on the pitch?
View on, yes, yes, of course.
Yes? It's normal room or VIP?
Normal room, not VIP, not luxury.
No. Okej. Patrzcie, jaki miły pan. Nie dość, że strzelił nam foteczkę, już jest na Instagramie. Idziemy sobie zwiedzić. Tutaj był Tirana Final 2022, w którym to Roma pokonała Feyenoord 1-0. Pójdę zapytać, czy mogę po prostu wejść, zobaczyć, powiedzieć, że nagrywam film i może akurat bez zapłacenia pozwolą. Dobrze, udało się. Pan powiedział, że możemy to zrobić. Oczywiście bezpłatnie, co się okazało, więc zaraz zobaczymy, jak wygląda tutaj wszystko z perspektywy tego pokoju. What floor? 15. 15 floor. Widzowie, będzie fajnie. Dobra, pan nam już wszystko otwiera. Wchodzimy do pokoju. Okej, mamy pokój. Oh, I see this view. <laughs> Oh my god. And this is normal room? It's no VIP room?
No, it's not VIP.
Really? Widzowie, patrzcie na to. Możecie normalnie sobie wziąć bilecik, tam macie trybunkę, możecie wszystko obejrzeć i wtedy widok macie o taki. Jest naprawdę szalone. O, tu się zbliżę, żebyście mieli jeszcze lepszy widok. Ej, naprawdę, powalone. Ej, widzowie, to jest naprawdę szalone, że udało się wejść. Pan mi powiedział w ogóle, że dał suba w ogóle, widzowie, wy też to zróbcie. Pan mi powiedział tak, tutaj ogólnie 200 euro za noc jest około na takim wysokim poziomie. I mówił mi pan jeszcze coś takiego, że to są normalne pokoje, żadne VIP-owskie i tak dalej i każdy może to sobie wynająć, ale w dniu meczu cena troszeczkę wzrasta. Jeżeli nie ma meczu, no to wiadomo, masz widok na boisko takie jak widzieliście, jest to bardzo spoko. W momencie, kiedy jest mecz, to cena troszeczkę wzrasta, z tego właśnie względu, że jest mecz, więc tak jakby kupujecie sobie taki bilet, co nie? Ale ej, szalone. Widzowie, zróbcie szum pod moim zdjęciem na Instagramie, bardzo was proszę, <laughs> stadion za mną. Ja troszeczkę podekscytowany. Idę coś zjeść, idę się czegoś napić, bo dzisiaj naprawdę bardzo ciepło. Trochę się spociłem, przyznam się wam. I później lecimy na meczyk. Meczyk niestety innej drużynki, nie tutaj tej głównej, która gra sobie w Tiranie, ale myślę, że będzie cacy. Do zobaczonka.
A jedziemy na mecz Partizani Tirana, czyli drugiej najbardziej utytułowanej drużyny w Albanii, która zdobyła 17 razy Mistrzostwo Kraju, 15 razy Puchar Albanii, 3 razy Superpuchar Albanii oraz raz w 1970 roku sięgnęła po Puchar Bałkański. Powstali w 1946 roku jako drużyna Armii Albańskiej, a pierwszy tytuł mistrzowski zdobyła zaledwie rok później. Jednak niestety klub ten, jak wiele innych po upadku komunizmu, nie mógł sobie poradzić bez wsparcia finansowego armii, przez co w 2008 roku spadli oni z ligi i grali na zapleczu tamtejszej ekstraklasy przez 5 lat. Rok 2013 to powrót do elity i walka o najwyższe cele.
Dotarliśmy już na miejsce, okazało się w ogóle, że pan, który nas wiózł, jest wielkim fanem piłki nożnej. Poinstruował mnie co, gdzie, jak, więc idziemy kupić szalik albo koszulkę i przede wszystkim bilet na mecz, bo się okazało, że ten mój bilet, który chciałem kupić, po zapłacie musiałem przesłać potwierdzenie, jako że nie przesłałem im potwierdzenia, to moja transakcja została cofnięta. Trochę dziwne. Dobra, jesteśmy na VIP-ie, kosztowało to 2000 leków.
Tutejsza waluta, czyli jakieś 20 euro, tak mniej więcej taki jest przelicznik. Tanio jak za VIP-a. Jesteśmy już na stadionie, widok, ej, fajny, naprawdę, to jest taki dosyć mały, kameralny stadionik. Wszystko tutaj widać, kibice zaraz się zbierają, co prawda 6 minut do meczu, trochę pustka, ale to też nie jest jakiś mecz na najwyższym poziomie. Tam trochę pusto, boisko bardzo blisko, więc będziemy mogli widzieć sobie wszystko, co się dzieje. Klasa! Wygląda to naprawdę dobrze.
Chwilę później zawodnicy obu drużyn weszli na murawę.
Tutaj macie, jak wyglądają składy. I za moment zaczynamy zabawę. Ludzi, no myślałem, że się troszeczkę więcej uzbiera. Pod stadionem jeszcze było trochę ludzi, ale no bez szału. A my co? Zaczynamy. Takie małe stadiony też mają atmosferę. Tam jest chyba mała grupa dopingowa, który póki co nie dopinguje, ale miejmy nadzieję, że zaczną. Ale go nawinął, ty! Poziom, taka druga, pierwsza polska liga, ale zaraz pewnie się to rozkręci oczywiście. O, kibice ładnie tam zaczynają teraz dopingować. Ale tutaj walka o utrzymanie, ty, utrzymał to! Ale się miejsce zrobiło, na szczęście źle podał. Zapytacie, gdzie są kibice przyjezdni. I już wam pokazuję. Tam. Tylko że nikt nie przyjechał. Ciekawie, w sumie nie wiem, czy w Polsce w Ekstraklasie są takie mecze, że nikt z gości nie przyjedzie. Wydaje mi się, że nie. Troszeczkę dłuższy fragment, gdzie nic się nie dzieje, ale patrzcie na to. Kibice dają radę, byle teraz jeszcze padła brameczka i będzie naprawdę fajnie. Nie chciałbym, żeby tu się skończyło bezbramkowym remisem. Mamy dośrodkowanie na długi słupek. Aj, nie sięgnął, szkoda, szkoda, blisko. Aż to wyciągnął jak rasowy obrońca, ty. Wejście w pole karne, dobre, mocne. Aha, sędzia dzisiaj nie pozwala na dużo. A szkoda, bo to troszeczkę odbiera widowiska. Aj! Blisko porożnym, jeszcze dobitka. Nic z tego. Nie. Może tutaj się okazać, że ekipa gospodarzy jest dobra ze stałych fragmentów gry. Tam jeszcze małe nieporozumienie, kłócą się troszeczkę. Kotę, ależ przyjęcie, zejście, ale on jest dynamiczny, tak serio. Jaka wrzuta! Nie! Ale co chłop dynamiczny, przypominało mi to, jak byłem na meczu w Romie i Dybala robił właśnie takie obroty i później dośrodkowywał. Ej, 1-1 akcja. Ale teraz zagrali na jeden kontakt pięknie. Jakby zmienić stronę, no daj to na drugą. Co jest? Co jest? Piękna piła. Na 16, daj mu na 16. Czemu nie? No i właśnie to jest to. Mógł dać na spokojnie na 16, tam kolega wchodził, tylko musiał być taką fajną sznytę po ziemi, no ale tego nie zrobił. 0-0 wciąż. Pięknie teraz, zastawił się. No teraz faul ewidentny. Trzeci stały fragment gry z tego samego miejsca, więc miejmy nadzieję, że tym razem zakończy się to bramką.
I mamy dośrodkowanie. O, teraz lepsze! No! Obrona! Czekajcie, to nie koniec. Nie! Tak! Spalony! Nie! Kurde! Stałe fragmenty mocne. Szkoda! No i teraz pytanie, czy przez to, że sędzia gwiżdże takie aptekarskie rzeczy, czy naprawdę był faul, chociaż no leży tam 88. Sorry, nie wiem kto, nie zdążyłem nauczyć się nazwisk. Szkoda. Mogło być już 1-0. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. O, ła. O kurde. Są opatrywani w tej chwili obydwoje, chociaż tam ktoś podniósł kciuka w górę, że niby jest dobrze. Oj, oj, oj. No nie wyglądało to dobrze, nie? Doliczone 2 minuty. Przydałby się jakiś jeszcze rzut rożny, żeby coś z tego padło, ale czekajcie, jest dośrodkowanie! <clears throat> Ale by to było niebezpieczne, gdyby on tego nie przyjął, ale czekajcie! Kurde. Czekajcie, nadal. Rożny? Panie sędzio! Dużo błędów. Myślałem, że jak wiecie, taka najwyższy poziom, obojętnie czy Albania, Czechy, Polska, Litwa, Węgry, obojętne, to że będzie jednak tych błędów troszeczkę mniej, ale polska ekstraklasa nie jest taka zła, widzowie. Jest gwizdek. A ja teraz zauważyłem, że to, że jestem VIP-em, to tu są siedzenia takie normalne, a ja mam takie mięciutkie. Dobra, jest przerwa pierwszej połowy, jesteśmy sobie w tej sali całej VIP. I co tutaj możemy kupić sobie? Możemy kupić kanapkę, możemy kupić Red Bulla, jakieś piwa są. Do jedzenia są chyba tylko i wyłącznie orzeszki i słonecznik, także słabo. Fajne pomieszczenie, fajne, że tutaj wokół nas jest cała ta telewizja, że wszystko możemy widzieć, jak to wygląda tam na żywo w telewizji. Ale czy jest to coś wartego, żeby dopłacić sobie do VIP-a? No szczerze myślę, że gdybym chodził tutaj częściej na mecze, gdybym był stąd, to kupowałbym raczej VIP-y, bo po pierwsze masz fajne siedzenia, nie macie tych plastikowych, tylko macie te fajne, wszystko jest zadaszone. Jedyny minus to to, że wszędzie chcą, żeby płacić gotówą. Jeżeli byście chcieli kiedykolwiek wybrać się na mecz, czy to właśnie tutaj Partizana, czy Tirany, to zawsze mieć ze sobą gotówę. Bez tego jest naprawdę mega, mega ciężko. Tak dziwnie się czuję w ogóle bez koszulki, chociaż tutaj większość osób nie ma tej sportowej, co nie? Ale ja lubię. Ja nagrywam dla was kontencior. Czuję się tak nieswojo, no chciałbym jakąś kupić. Ale kto wie, może w tym odcinku uda mi się wziąć jakąś pomeczową od jakiegoś piłkarza, dlatego oglądajcie do końca, widzowie. No spójrzcie, no wygląda to tak. Tutaj oczywiście jak wstaniemy, mamy przed sobą stadionik. Fajnie to wygląda, zazwyczaj takie rzeczy w filmach się widziało. Stadion przez to, że jest taki mały, kameralny, to wygląda to naprawdę, naprawdę spoko, ale no brakuje mi tej możliwości płacenia gotówą, w sensie kartą. Kartą, gotówą można. Wracamy na drugą połowę. Jedna zmiana, a nawet dwie. Jest dośrodkowanie, to wcześniej było groźne. No ale sędzia gwizdże faule, nie? Cały czas to samo, cały czas to samo. Naprawdę mam wrażenie, że tutaj każda taka piłka stykowa, jak ktoś się przewróci, to jest gwizdany faul. Nie wiem, dlaczego tak to jest, ale tak jest.
Dobry pressing, dobry pressing. No i troszeczkę pan psuje spotkanie, panie arbitrze. Najgorzej, jak sędzia próbuje być właśnie liderem tutaj jakimś, no i patrzcie na to. Ja się akurat zgadzam tutaj z menadżerem, bo pan sędzia przesadza. I znowu będzie rozciągnięcie do boku. Nie, przez środek grają, proszę! Proszę! Co tu się dzieje? To jakaś oprawa czy kiełbasę ktoś robi? Chyba kiełbasa. Kolejne dośrodkowanie. Złe. Tym razem chyba najgorsze ze wszystkich. Zastanawiam się, jak wygląda w ogóle statystyka fauli w tym meczu, bo naprawdę mam wrażenie, że co chwilę jest jakaś przerwa przez to, że był jakiś faul. No niefajne, niefajne. Goście, ale teraz miejsca na prawej stronie. Na szczęście tego nie wykorzystał i oddał strzał. Dał, poszedł na obieg, dostał piłkę, wycofał. 11, 16 metr. Aj, szkoda. Najważniejsze jest to, że kibice ciągle dopingują. No i po frekwencji widać, że tutaj aż tak bardzo tym nie żyją. A szkoda! Dobrze, że pomimo tego, że jest 0-0, widzieliśmy jedną bramkę. Co prawda nieuznaną, ale widzieliśmy i to poniekąd jest ważne, tak? Oczywiście miejmy nadzieję, że tu się nie zakończy bezbramkowym remisem, bo to jest najgorsze, co może być dla kibica, który przychodzi na mecz. Już wolałby chyba zobaczyć jakąkolwiek bramkę, a sędzia kolejny raz gwizdże faul. Teraz rzut wolny w drugą stronę. <laughs> Kibice oczywiście Partizana nie są zadowoleni. Chociaż nie wiem nawet, czy się mówi Partizana, czy Partizani, ale to jest dobra wrzuta. Och, na szczęście nie przeszła pierwszego obrońcy. Oj! O, ten napadzior teraz co zgrał! Ty, jak on to otworzył tym! Uderz, uderz! Kurde, czemu nie ma strzału? Myślę, że kibice darli się jakieś ruma, duma czy coś takiego i to oznacza strzelaj! Ale miejsca ma na tym środku pola, nie? Dawaj, ze strzałem, tak jest! Aj! Ale nawet taki strzał, który jest niecelny, jest lepszy niż żaden strzał. Dużo jest tutaj takiej gry górnej, mniej po ziemi. No ale kartek to sędzia nie lubi pokazywać, nie? Gwizda, żeby gwizdać i tyle. A w tej sytuacji mógłby w sumie gwiznąć i dać kartkę, bo to była kontra. Dobre dośrodkowanie, nie dobre dośrodkowanie, ale może tak z pierwszej Patrice Evra. Chodziło mi oczywiście o strzał Evry z Bayernu Monachium, ale to nie było to. Kolejny stały fragment, no jest ich dzisiaj dużo, bo pełno fauli, ale to jest dobra piłka! To jest dobra piłka! Nie wsadził tam, co tu dużo mówić. Kibice tam z drugiej trybuny już powoli zaczynają wychodzić. U nas jeszcze się trzymają. Dobra, jednak u nas też już kibice mają dosyć i wychodzą. Koniec! Tragedia. Czyli to nie był ich najlepszy mecz w ich wykonaniu, ale no cóż, nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się przegrywa. Czasami po prostu się remisuje. No najgorsze, że 0-0.
Dlatego ja również wróciłem do hotelu, a następnego dnia poleciałem do Polski. Dajcie znać, czy chcecie więcej vlogów.